Miejsce pochówku saperów, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rozminowywali Stargard. Przypłacili to najwyższą ceną, śmiercią. Obecnie są wymienione nagrobki. Zadbane miejsce. Wszystko saperzy. Zobaczcie. Młodzi chłopcy. Saper.
Saper, saper. I czekaj, już ci pokażę. Wiesz, że tutaj Napoleon nie przyjechał troszkę.
Chwała poległym saperom, a wyzwolenie Stargardu Szczecińskiego. Mieszkańcy pamiętają. Mieszkańcy pamiętają.
Kwatera Saperów powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku z inicjatywy oficera Wojska Polskiego podpułkownika Tadeusza Wacława Dobrzyńskiego. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Ludzie przychodzą tu z dziećmi. Ja jestem tutaj w dzień zaduszny, już tak przeszło sporo ludzi. Jest tu tak spokojniej. Palą się znicze, złożone są kwiaty. Mieszkańcy i miasto pamięta o bohaterach. Cztery rzędy.
Mogę zdjęcie zrobić?
A proszę bardzo. Tosia.
Tak, żeby... Nie, nie, ono tak jakby stało przy tym.
A to, a zobacz, zobacz.
On pan pokazał chyba już.
Pięknie, ale żebym sam mógł.
Tutaj jest zdjęcie. Porucznik.
Bardzo ładnie pani, dziękuję się.
Jest
Liście spadają z drzew. Teraz idziemy do pomnika Żołnierzy Wyklętych. Pomnik ten został postawiony przed cmentarzem miejskim w parku, więc zaraz tam się udamy. Dzisiaj taki dzień wspomnieniowy, poświęcony bohaterom. Jeszcze sprzedają kwiaty. Żołnierzom wyklętym, prześladowanym i mordowanym przez władze komunistyczne za ich niezłomną postawę w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego.
Życie Róży. Tekst Maria. Róża od rana była w doskonałym nastroju. Wczorajsza wizyta Emila tak ją nastroiła. Do tej pory oceniała go powierzchownie, nie próbując nawet poznać jego myśli, zainteresowań. Do tej pory rozmawiała z nim o wszystkim i o niczym. Jednakże wczorajszy dzień był trochę inny. Emil był inny. Nie narzucał swojego zdania, potrafił słuchać, ale też umiał się sprzeciwić, przekonując i przekazując argumenty, którym trudno było się oprzeć. Był dobrym mówcą i jednocześnie słuchaczem. W pewnym sensie wczoraj poznała go na nowo, a ściślej mówiąc, poznała jego poglądy, zapatrywania na wiele spraw. Dobrze im się rozmawiało. Spokojnie, z szacunkiem, poważaniem. Coś niebywałego. Była pod wrażeniem jego umiejętności dialogu. A tak w ogóle to był miły czas. Z przyjemnością chciałaby powtórzyć takie spotkanie. Dla takich chwil aż chce się żyć, pomyślała. Zadzwoniła Irenka. Już wstałaś? Zapytała, bo ja mam plan na dzisiejszy dzień. Może byśmy wybrały się do Emila i wspólnie odwiedzili jego sąsiada Adama. Rozeznalibyśmy się co i jak, powiedziała Irenka. A wiesz, że to dobry pomysł. Tylko czy tak będzie uważał Emil, powiedziała Róża. Jeszcze u niego nie byłyśmy, nie wiadomo, czy będzie chętny, dodała. Wiesz co, Irenko? Przyjdź do mnie, a ja w międzyczasie zadzwonię do Emila. W porządku, odpowiedziała Irenka. Na razie. Emil był mile zaskoczony, ale i zadowolony. Wyczuwała to w jego głosie. Opowiedziała mu o propozycji Irenki i on był zainteresowany. Świetny pomysł, przypadł mi do gustu, powiedział. Bardzo się cieszę, że wpadniecie do mnie. Już tu na miejscu ustalimy naszą strategię. Myślę, że powoli ruszymy do przodu, dodał. O której będziecie? Zaraz dam wam namiary do mnie. Umówili się na popołudnie. Róża postanowiła, że zjedzą u siebie obiad, a na poobiednią kawę wybiorą się do Emila. Teraz czekała na Irenkę.
żeby oznajmić jej, co ustaliła z Emilem. Znając Irenkę, pewnie zajdzie do cukierni, pomyślała. I nie myliła się. Irenka kupiła drożdżowe ciasto. Wiesz, tak pomyślałam, że może się przyda. Oj tak, przyda się, powiedziała Róża. Po obiedzie jedziemy do Emila na kawę, więc będzie w sam raz. Obiad mamy wczorajszy, została zupa, więc odgrzejemy. Hania będzie jutro, ugotuje coś nowego. Czas do odwiedzin u Emila minął błyskawicznie. Miały dobre połączenie autobusowe. Pojechały z przystanku wprost spod bloku Róży, a i tam miały niedaleko. Na przystanku niespodzianka. Oczekiwał na nie Emil. Szarmancko się przywitał i poprowadził pod swój adres zamieszkania po drugiej stronie ulicy. Niewysoka, dwupiętrowa kamienica. Emil mieszkał na pierwszym piętrze. Miejsce schludne zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Klatka schodowa jak z innej epoki. Wrażenie robiły masywne drewniane schody skrzypiące pod stopami. Weszły do mieszkania i już od progu były zaskoczone. Co to było za miejsce wyjątkowe? Meble, bibeloty, coś niebywałego. Wszystko retro, w starym stylu. Ależ klimat, powiedziała głośno Róża. Mieszkanie urządzone z wielkim wyczuciem, smakiem, dodała Irenka. A dziękuję, odpowiedział Emil. To moje drugie hobby. Na pierwszym miejscu jest, pewnie domyślacie się, działka. O tak, powiedziała Róża, wiemy doskonale. Ale tutaj meble wspaniale wkomponowane, te dodatki, no całość wyjątkowa. No i ten ład i porządek, dodała. Nie jestem przesadnym pedantem, powiedział Emil, ale lubię, gdy rzeczy mają swoje miejsce. Wtedy łatwiej funkcjonować w takim pomieszczeniu. Nie szukam niczego na siłę, bo wiem, że znajdę tę rzecz w odpowiednim miejscu. No i zasada numer dwa. Odkładam wszystko na miejsce. Wtedy jest harmonijny ład. O widzisz, powiedziała Róża, niby to takie proste, ale nie zawsze jest takie oczywiste. Ile razy ja się nieraz czegoś naszukam, dodała Irenka. Niby miało być coś w określonym miejscu, a jak jest potrzebne, to co? Oczywiście nie ma. I już wiem dlaczego, bo odkładam byle gdzie, a potem szukam i się złoszczę. No widzisz, a to takie proste, odłożyć w to samo miejsce, skąd się wzięło, powiedział Emil.
Ja jakoś też nie mam z tym problemu, powiedziała Róża, chociaż nieraz też coś szukam, ale to rzadkość u mnie. W każdym razie u ciebie, Emilu, jest naprawdę wszystko pod kontrolą. Twoją kontrolą. Wyjątkowy klimat tu stworzyłeś, a te lampy to poezja, dodała. Emil uśmiechnął się. A wiesz, wieczorem, jak je zapalę, to jest nawet i bajka. Uśmiechnęli się do siebie. Miło tu u ciebie, Emilu. Róża rozejrzała się raz jeszcze. Ten fotel wprost zaprasza. Ja również, powiedział Emil. Rozgośćcie się, a ja idę po kawę. Ja pomogę, zaoferowała się Irenka. W żadnym wypadku. Siadajcie, ja zaraz będę z powrotem. Irenka podała mu zapakowane ciasto. To od nas do kawy. Ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję pięknie za uwagę i tradycyjnie zapraszam do pisania. Dziękuję.